Elo, trzy dwa zero, z tej strony RustyG-Pl i ogólnie sobie dzisiaj zagramy z drugim Barleyem. E, bo co się stało? Kamikaze, co się stało? Czekaj, jeszcze raz cię zaproszę. Ej, co się stało? Dziwne. Jakby Kamikaze widział jakby... Aha! Dziwne. No za, zaproś. E, a wejdź, wejdź z tego, z Brawla. Dobra, zaraz wracamy. To będzie idealny na tę misję, którą mam tutaj w sumie. Aha. Dziwne, coś się dzieje. Ale chyba jak na przykład, nie wiem, co zrobisz, to powinno zadziałać, nie? Ej, ale trzy takie same z, e, misje. Wygraj osiem gier, spoko. Spoko, kurde, nie? Aha. Ej, a z... Ej, ja tam, ja tam widzę, że masz Gale'a na przykład, nie? Teraz masz Amberga. Amberg masz teraz. A teraz masz Colette. Teraz masz Surge'a. A weź na przykład Gina. No i on mnie tam wyświetla się. Ej, a co jakby zrobić coś takie... Dobra, jakby ready może być. E... <laughs> Co? Jakby za ciebie gra bot? Bot za ciebie gra jakby. Kamikaze, za ciebie gra bot. Jakby nie działa. Ej, Kamikaze! Za ciebie gra bot. Ogólnie dołączajcie do naszej grupy jakby na tym, na wiecie czym, no w sumie, no. No wiecie, no. W Brawlu, a, która się jakby nazywa... Aha. Łaja! Jakby grupa się nasza nazywa e, Legendy raz, Rastego i zdechłem. Zdechłem, super. Dobra, dziękuję wam za odcinek dwuminutowy. Bo tutaj już się odgłosy dzieją dziwne. Do widzenia i cześć!